Co się waszyć o to pyta? Maczaj pióro, pisz i kwita. Tylko że to, mocium panie, aby udać, trzeba sztuki. Owe brednie, banialuki, to miłosne świegotanie. Jak tu zacząć, mości panie?
Mym afektem ulubiony.
O, jak od żony. A tu trzeba pół, ćwierć słowa. Ni tak, ni siak, niby owa, i chciałabym, i boję się. O, już wiesz. No, na tym sztuka, lecz nie waści w tym nauka. Pisz waść, zaraz, bardzo proszę. Co to jest?
B.
To?
B duże. Akapite, jaśnie panie.
By? To kreska? Gdzież dwa brzuszki?
Jeden w spodzie, drugi w górze.
Cóż u czarta? Tać jest duże. Czy go?
Sabo.
By, by duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No, no, pisz waść, a dokładnie. Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie me wezwanie, mocium panie wziąć w sposobie, mocium panie wziąć w sposobie, jako ufność ku osobie, mocium panie, waszmość pana, która lubo mało znana, która lubo mało znana. Cóż to jest?
Żyd, jaśnie panie, lecz literę go przerobię.
Jak mi jeszcze kropla skapnie, to cię trzepnę tak po łapie, aż proformę wspomnisz sobie. Czytaj waść. No, jak tam było?
Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie, me wezwanie, mocium panie, wziąć w sposobie, mocium.
Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą. Mocium panie cymbał pisze.
Jaśnie pana, własne słowo.
Milcz waść, przepisz to de novo. Mocium panie opuść wszędzie.
Z tych kawałków trudno będzie.
Pisz de novo, pisz powiadam. Mózgu we łbie za 3 grosze. Siadaj, siadaj mówię.
Siadam.
I powtarzaj, bardzo proszę, moć.
Moć.
Co moć? Cóż moć znaczy? Z tym hebesem nie pomoże. Trzeba zrobić to inaczej. Nawet lepiej będzie może. Gdy wyprawię doń pachole, z ustną prośbą, tak, tak wolę. Słuchaj, idź mi, ale żale. Rejentowicz od nikogo nie jest u mnie znany wcale.